Kredyt hipoteczny bez wkładu własnego już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Czy jest to realna pomoc państwa dla obywatela, czy rewolucyjna polityka prorodzinna, a może po prostu ściema i jakaś, jakiś zabieg marketingowy? Zapraszam na film. Nowy Polski Ład dobija się do naszych drzwi. Mamy już ustawę poprawioną prawo budowlane, które umożliwia stawianie domów bez pozwolenia na budowę do siedemdziesięciu metrów kwadratowych. Teraz mamy kolejną ustawę, która jest ustawą wiodącą, jeśli chodzi o rynek nieruchomości w ramach Polskiego Ładu, świeżo przyjętą przez Sejm. Zapewne niedługo również przejdzie przez Senat i przez prezydenta. I warto wiedzieć, co tak naprawdę ta ustawa nam daje, bo kredyt hipoteczny bez wkładu własnego brzmi bardzo ciekawie i zapewne większość z nas chciałaby wiedzieć, z czym to się wiąże. Już tłumaczę. Był kiedyś taki program Mieszkanie dla Młodych, który również umożliwiał wzięcie kredytu hipotecznego bez wkładu własnego. Bo jak rządzący nam mówią, jednym z podstawowych problemów ludzi młodych, czy też takich, których nie stać na własne mieszkanie, no jest brak obowiązującego wkładu własnego. Jak wiemy, Komisja Nadzoru Finansowego wprowadziła taki przepis, który mówi, że powinniśmy mieć tak naprawdę dwadzieścia procent wkładu własnego. Oczywiście jest od tego wyjątek, bo się szybko zorientowano, że niekoniecznie dwadzieścia procent wkładu własnego to wszyscy mają, więc ubezpieczając niski wkład własny, można obecnie zrobić kredyt hipoteczny z wkładem własnym dziesięć procent. Ale od tego już wyjątków nie ma, musi być chociaż te dziesięć procent. No i ponieważ ceny nieruchomości są dosyć wysokie i raczej idą w górę, to przy nieruchomości pięćset tysięcy złotych, na przykład takiej dosyć typowej, wkład własny, którego nie przeskoczymy, to jest pięćdziesiąt tysięcy złotych. I teraz kredyty hipoteczne z wkładem własnym dziesięć procent mają trochę gorsze warunki niż kredyty z wkładem własnym dwadzieścia procent. Więc jeśli chcielibyśmy mieć te najlepsze warunki, no to już przy pięćset tysięcy nieruchomości potrzebujemy sto tysięcy złotych. sto tysięcy złotych to jest dużo pieniędzy i szczególnie osoby młode no, mają rzeczywiście realny problem z zebraniem takiego wkładu własnego. No i teraz rząd w tej ustawie, w ustawie o gwarantowanym kredycie hipotecznym, odpowiada na tą potrzebę tych osób, które chciały mieć. Tylko tak, pojawiają się tutaj pierwsze, pierwsze haczyki, tak? Bo to nie jest ustawa dofinansująca wkład własny, jak na przykład Mieszkanie dla Młodych, tylko gwarantująca. To oznacza, że my ten kredyt po prostu możemy wziąć B G K, Bank Państwowy, nam umożliwia to, gwarantuje wobec banków komercyjnych taki wkład własny i dzięki temu możemy wziąć kredyt hipoteczny na sto procent wartości nieruchomości. W dodatku jeszcze w ustawie pojawiły się zapisy, że nawet z wykończeniem, czyli na sto procent i jeszcze do tego wykończenie, więc, więc rzeczywiście teraz mamy taką możliwość, której wcześniej nie mieliśmy. Jednak pieniędzy od państwa tutaj nie dostajemy, tylko gwarancję, więc ten kredyt hipoteczny nam się powiększa, no i ta rata też jest wyższa w momencie, kiedy bierzemy to na sto procent. Jakie to jeszcze wywoła konsekwencje? No bo z jednej strony mamy tak, że, te, że osoby, które dotąd nie mogły brać kredytu hipotecznego, będą mogły to zrobić. Z drugiej strony są tego pewne konsekwencje, to znaczy Narodowy Bank Polski wypowiedział się już w sprawie tej ustawy, że ona zagraża stabilności systemu finansowego w Polsce. Może aż tak daleko bym nie szedł, ale fakty są dwa. To znaczy, po pierwsze, na pewno sprawi to, że ceny nieruchomości utrzymują się na wysokich poziomach, one się utrzymają na wysokich poziomach. Podobnie ceny materiałów budowlanych, no bo wchodzi nam grupa klientów, którzy będą nabywać nieruchomości, a którzy dotąd tego nie mogli zrobić. Więc jeśli ktoś liczył na korektę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku albo w kolejnych latach na rynku nieruchomości, to myślę, że prawdopodobieństwo tej korekty znacząco spadło. I to jest, to jest jedna rzecz. Druga sprawa, czy te osoby, które dotąd no, nie były w stanie zebrać tego kapitału, żeby nabyć swoje mieszkanie, czy spłacalność kredytów hipotecznych no, nie będzie, nie będzie mniejsza w tej grupie. No, myślę, że to się okaże po pewnym, po pewnym czasie. Jeśli chodzi o same ceny nieruchomości, to tutaj N B P wydaje mi się, że nie ma racji, no bo wkład własny wymyślono też po to, żeby był taki bufor, gdyby na rynku ceny spadły nieruchomości, no żeby po prostu zabezpieczał wierzytelność banku. Ale no, jeśli mamy dodatkowy popyt, to czy te ceny spadną? Wydaje się, że nie. Wydaje się, że nie. Więc tutaj zagrożenia raczej są po tej stronie, czy będą spłacane te kredyty hipoteczne. No i po tej stronie, że w ten sposób rośnie nam koszt nieruchomości, koszt materiałów budowlanych de facto w całej gospodarce. A pamiętajmy, że nadchodzi nowy okres budżetowy unijny i będą nowe pieniądze na inwestycje, takie na przykład jak autostrady. I no, te materiały budowlane skądś się muszą brać i na pewno będzie to sprzyjało temu, żeby materiały były droższe, droższe, a nie tańsze. Ok, ale wracając do, do samej, samej ustawy. Co ona daje zwykłemu Kowalskiemu? No, zwykłemu Kowalskiemu daje możliwość wzięcia tego kredytu hipotecznego na, na sto procent, więc jest to, jest to spora zaleta.
Co więcej, ta ustawa wprowadza, tak jak wspomniałem, trochę rewolucyjną zasadę, jeśli chodzi o politykę prorodzinną, pojęcie spłaty rodzinnej. Czyli okazuje się, że jeśli w trakcie trwania kredytu urodzi nam się dziecko, ale to musi być drugie albo kolejne dziecko, to państwo nam pewną kwotę pieniędzy da w nagrodę niejako za, za dzietność na spłatę tego kredytu hipotecznego. Jest to ciekawy pomysł na politykę prorodzinną, bo wcześniejsze pomysły niezbyt sprzyjały zwiększeniu dzietności. Może ten nieco dzietność zwiększy. Ciekawe jest też to, że ponownie nie mamy żadnego kryterium dochodowego, czyli żeby ubiegać się o gwarantowany kredyt hipoteczny, no to nie ma ograniczeń dochodowych. Żeby ubiegać się o spłatę rodzinną, to jeśli zarabiamy pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie, to też nie ma problemu, żebyśmy taką spłatę rodzinną uzyskali. Takich kryteriów nie ma. To znaczy mamy, mamy program, który jest adresowany bardzo szeroko, czyli może z niego skorzystać tak naprawdę każdy. Jedyne ograniczenie to jest, że powinien być obywatelem Polski albo być w związku z obywatelem Polski, czyli ale to może być związek też partnerski, może być małżeństwo. I to są jedyne takie ograniczenia. Tu chyba ustawodawca się zapatrzył na zapisy z mieszkania dla młodych, które sprawiły, że wielu obywateli Ukrainy nabyło swoje pierwsze mieszkanie w Polsce i z jakiegoś powodu ich, ich tutaj z takiej możliwości wykluczono, ale to jest tak naprawdę jedyne, jedyne wykluczenie. I tak samo znowu, na co możemy ten gwarantowany kredyt hipoteczny przeznaczyć? No właściwie na wszystko. To znaczy mamy rynek pierwotny, mamy rynek wtórny i, i może to być też wkład na budowę domu przez nas, czyli właściwie na wszystko. I wykończenie również wchodzi w grę. Więc bardzo szeroko, szeroko rozpisany program. Są pewne ograniczenia przy takim kredycie, no bo one być muszą, czyli na przykład tylko na piętnaście lat, no bo jeśli byłoby na krócej, to mogłoby się to nie opłacać bankom komercyjnym, a to one jednak muszą prowadzić, prowadzić taką sprawę kredytową, więc to jest jedno kryterium. Dodatkowo ograniczenie ceny z metra, no bo nie kupimy nieruchomości, która będzie za dwadzieścia tysięcy złotych w centrum Warszawy z metra. I ogólnie centra dużych miast wygląda na to, że raczej, raczej nie wchodzą w grę. Znowu to sprawia, ma to swoje plusy i minusy, czyli z jednej strony sprawia, że to umożliwi nabycie takiej nieruchomości gdzieś na obrzeżach miasta, tak, i sprawi, że rozwiną się te części miasta. Z drugiej strony nam się miasta jeszcze bardziej rozleją, tak? Czyli urbanistycznie to zapewne nie jest najlepszy, najlepszy pomysł.
Dodatkowo należy powiedzieć, że B G K będzie udzielał gwarancji maksymalnie do dwudziestu procent wartości nieruchomości, czyli ten wkład własny do dwudziestu procent, ale jest też ograniczenie kwotowe, czyli do stu tysięcy złotych. Czyli jeśli chcemy mieć kredyt hipoteczny z dwudziestoprocentowym wkładem własnym, no to powinniśmy nie kupować nieruchomości droższej niż pięćset tysięcy złotych. Dodatkowo to musi być nasze pierwsze mieszkanie, a przynajmniej powinno być, ale jest też wyjątek w tej ustawie. I teraz jeśli mamy dzieci już w rodzinie i mamy ich na przykład dwójkę, no to jest dopuszczalne, że właściciele, jeden, jedna osoba z, z, powiedzmy z pary, którą tą dwójkę, dwójkę dzieci ma, może mieć mieszkanie do pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Jeśli mamy trójkę dzieci, no to możemy mieć w rodzinie mieszkanie do siedemdziesięciu pięciu metrów kwadratowych i też jest w porządku, też możemy się ubiegać o taki kredyt. A jeśli mamy piątkę dzieci, to możemy nawet mieć pałac trzystumetrowy i dalej możemy skorzystać z tego programu. Więc widać, że są tutaj takie punkty, gdzie, gdzie rodziny wielodzietne są, no, są promowane w jakiś sposób, że daje im się ułatwienie, że z takiego programu mogą skorzystać. Jeśli chodzi o dofinansowanie spłaty rodzinnej, bo kwoty również są ciekawe i są wysokie. To jest, jeśli urodzi nam się drugie dziecko, to jest istotne, drugie, nie pierwsze, w trakcie trwania kredytu, to państwo przeleje dwadzieścia tysięcy na spłatę kredytu. Jeśli trzecie, to sześćdziesiąt tysięcy. Jeśli czwarte, piąte i tak dalej, to, to również sześćdziesiąt tysięcy, więc, więc tych pieniędzy jest całkiem sporo i tylko oczywiście one muszą pójść na spłatę kredytu gwarantowanego, na żaden inny cel, ale tych pieniędzy jest, jest sporo. Ciekawostka również, ustawę rozpisano na wiele lat do przodu, znaczy ustawodawca zakłada, że będzie ona trwała dziesięć, a nawet trochę ponad dziesięć lat, bo budżet jest w tej ustawie rozpisany aż do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku i z góry wiemy, ile, ile pieniędzy przynajmniej na tą chwilę przeznaczono, więc tak na przykład w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mamy sto milionów złotych na, na taką spłatę rodzinną, ale już w dwa tysiące dwudziestym czwartym jest to pięćset milionów złotych, więc widać, że, że ustawodawca zakłada, że, że będzie się ten program rozkręcał, że tych pieniędzy na spłatę rodzinną coraz więcej osób z tych pieniędzy będzie chciało skorzystać. I jeszcze jeden ciekawy haczyk, bo przyzwyczailiśmy się z poprzednich programów, że mieszkania, które nabędziemy przez taki kredyt w jakiś sposób dotowany przez państwo, no to nie można sprzedać albo wynająć. A tutaj mamy uzależnienie w trochę inną stronę, czyli nie będziemy mogli przez pięć lat sprzedać albo wynająć nieruchomości, ale jeśli skorzystamy ze spłaty rodzinnej, czyli od momentu spłaty rodzinnej Zaczyna się liczyć nam te pięć lat. No, jest to ciekawe, takie trochę nietypowe, tak jakby trochę chciano zniechęcić do korzystania tej, z tej spłaty rodzinnej. W każdym razie taka, taki zapis, taki zapis w ustawie również istnieje. Inne cechy tego kredytu. Może być wydany tylko w złotówce, więc żaden kredyt walutowy nie wchodzi w grę. I też ciekawostka, jest pewna odpłata administracyjna przez B G K. Zapłacimy jeden procent prowizji od kwoty gwarantowanej. Nie jest to jakoś przesadnie dużo, ale taka prowizja się pojawiła, czyli na przykład jeśli mamy pięćset tysięcy nieruchomości i gwarantujemy sobie sto tysięcy wkładu własnego, czyli dwadzieścia procent, no to od tych stu tysięcy jeden procent, czyli tysiąc złotych takiej prowizji dla B G K trzeba będzie, będzie zapłacić. Jaka jest moja opinia o, o, o tej ustawie? Zakładam, że ona się już nie powinna zmienić i że poprawki do niej, jeśli będą, to raczej śladowe. Ma ona plusy i minusy. Największym plusem jest to, że osoby, które dotąd nie mogły kredytu hipotecznego wziąć, bo nie miały wkładu własnego, a przez to nie mogły nabyć swojego mieszkania, na taki rynek wchodzą. Tutaj budowanie własności przez, przez takie osoby myślę, że jest czymś dobrym i, i pożytecznym. Z drugiej strony mamy taką sytuację, że no na pewno podbije to rynek, który i tak już jest gorący i któremu być może należało trochę dać okrzepnąć i zostawić chociaż z rok, żeby, żeby dokonał jakiejś korekty. Teraz na tą korektę raczej nie będzie czasu i w tej sytuacji, w której jesteśmy, kiedy materiały budowlane no, wzrosły bardzo znacząco, no one raczej nie będą, nie będzie szans, żeby, żeby te ceny, ceny spadły. Więc jest to, jest to znaczący minus. Czy spłacalność tych kredytów będzie gorsza niż kredytów normalnych? Myślę, że nie. Myślę, że nie, że, że powiedzmy te pięćdziesiąt czy sto tysięcy kredytu więcej, co się przełoży na nie jakąś bardzo dużą różnicę w racie, to nie sprawi, że spłacalność tych kredytów będzie na kiepskim poziomie. Czy ten kredyt będzie na innych zasadach niż kredyty zwykłe bez gwarantowanego wkładu własnego? Nie myślę, żeby to była duża różnica. Może zero przecinek jeden procent na marży, może w, jakiś, w jakimś banku zero przecinek dwa procent na marży, może takie będą różnice. Być może w ogóle nie będzie różnicy. W każdym razie wydaje się, że to, to nie powinno mieć dużego wpływu. Więc największy minus jest taki, że, że dmuchamy tą, tą bańkę na rynku nieruchomości i, i to mnie, to mnie trochę niepokoi, ale dla samego rynku, dla popytu, dla wzrostu docelowego podaży, czyli dla inwestycji deweloperskiej czy na obrocie na rynku nieruchomości, na rynku wtórnym, na pewno ta ustawa jest dobra.
Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Ja jak zawsze zachęcam do kontaktu ze sobą, czy w komentarzach, czy, czy bezpośrednio przez social media, czy przez naszą stronę internetową money for you kropka com kropka p l, czy nasz profil na Facebooku Money for You, albo na Instagramie również money for you kropka com kropka p l. Zachęcam, na wszelkie pytania będę starał się odpowiedzieć. Oczywiście, gdyby jakieś tutaj doradztwo bardziej specjalistyczne było potrzebne, to ja również jestem, jestem do, do dyspozycji. Dziękuję, dziękuję jeszcze raz za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie.